Witam Was bardzo serdecznie w kolejnych lorowych pogadankach z uniwersum Warhammera czterdzieści K, a w szczególności Herezji Horusa. I standardowo bardzo dziękuję za pozytywny odbiór poprzedniego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli chciałbyś bądź chciałabyś posłuchać tego więcej, to pamiętaj, łapa w górę i subskrypcja, bo to bardzo pomaga w rozwoju naszego leniwego legionu. A dziś, moi drodzy, przechodzimy do kolejnego opowiadania Dzieci Burzy. Zresztą pewnie, pewnie widzicie. I autorem akurat tego opowiadania, już wam mówię, jest Anthony Reynolds. Nie znałem wcześniej tego autora. Powiem szczerze, zaskoczył mnie pozytywnie, gdyż no, te opowiadania są raczej proste, aczkolwiek w tym opowiadaniu przez pewien czas no, było takie zahaczenie, że o, no jestem, jestem ciekawy, co tam będzie dalej. Oczywiście spodziewałem się końcówki, no bo wiecie, to jest jednak Warhammer. Niemniej, mimo wszystko człowiek tak, tak, e, dobrze zahaczył pan Anthony, dobrze zahaczył. Właśnie o to chodzi, żeby zahaczyć i zainteresować czytelnika. Niemniej, przechodzimy do Wielkiej Krucjaty, a konkretnie do siedemnastego Legionu Astartes, czyli niosących słowo bądź głosicieli słowa, w zależności od tłumaczenia. Ja będę mówił niosący słowo, bo na dobrą sprawę pasuje. No, także mamy siedemnasty Legion oraz mamy planetę czterdzieści siedem szesnaście, jeśli mnie pamięć nie myli. Tak dla przypomnienia, jest to sygnatura z Wielkiej Krucjaty, gdzie pierwsza cyfra, przypuśćmy właśnie te czterdzieści siedem, oznacza daną flotę ekspedycyjną, czyli czterdziestą siódmą flotę, natomiast cyfra po tej cyfrze, no to oznacza powiedzmy kolejną planetę na liście danego legionu, danej floty ekspedycyjnej, więc czterdzieści siedem szesnaście oznacza, że flota czterdziesta siódma podbiła właśnie, czy podbija szesnastą planetę. Tak to mniej więcej wygląda. Właśnie ten legion czekał sobie nad tą planetą, czekał blisko miesiąc, nawet więcej. Teoretycznie planeta chciała, w sensie mieszkańcy planety, chciała się przyłączyć do imperialnej prawdy, do imperium, byli wręcz zachwyceni, więc można powiedzieć bułka z masłem, skoro oni chcą i w zasadzie mm, głosiciele słowa też chcą i wszyscy chcą, no to powinno być bardzo proste. Jednakże działania, które powinny być podjęte, nie zostały podjęte. I jakby sam Lorgar, czyli prymarcha głosicieli słowa, w ogóle nie dawał jakby znaku życia od czasu audiencji u imperatora. I być może już bardziej zorientowani w lore wiedzą, o co chodzi, natomiast ci, którzy nie wiedzą, to w dużym skrócie mm, Lorgar został opierdolony od góry do dołu na dobrą sprawę za, i tu uwaga moi drodzy, zbyt powolne szerzenie właśnie tego podboju, tak, Wielkiej Krucjaty, za zbyt powolną, mm, powolny podbój. Ponieważ, dlaczego? Dlaczego powolny? Otóż, moi drodzy, Co by nie mówić o głosicieli słowa, no to praktycznie każda ich planeta, w sensie ich, jak podbiją planetę, to można być kurwa w stu procentach pewien, że ta planeta będzie lojalna. Dlaczego? Ponieważ był to legion bardzo charakterystyczny, który w dobie Wielkiej Krucjaty, gdzie była szerzona imperialna prawda, wiecie, nauka, logika, brak wiary, powiedzmy empiryzm i tego typu rzeczy, no to właśnie ten legion czcił Boga Imperatora. To właśnie Lorgar Aurelian, choć tutaj jest podpisany Urizen i nie wiem, szczerze mówiąc, jak to wygląda, no ale niech będzie Lorgar, to on napisał w zasadzie księgę, która w przyszłości stanie się podwalinami pod faktyczną wiarę w Boga Imperatora już w czterdziestym pierwszym milenium, czy ogólnie już po herezji. Także taki kurwa paradoks, <laughs> jak się dowiecie ogólnie historii głosicieli słowa. Niemniej oni czcili Boga Imperatora i w zasadzie każda planeta, która została podbita, no to nie ma bata, oni są lojalni po prostu na zabój. Tylko że no to trwa i w porównaniu do innych legionów, które podbijały, zostawiały zarządcę i po prostu elo lecą dalej, no to tutaj to trwało. Dlatego prawdopodobnie imperator dlatego opierdolił. Ponieważ gdyby chodziło tylko o wiarę, prawdopodobnie jeszcze mógłby na to przymknąć oko, chociaż, bo wiecie, chociażby taka, taki Mars, nie? Przecież tam też mają kult Omnisjasza, a jednak imperator ma to w dupie, nie? Więc podejrzewam, że tutaj mogliby, mógłby przymknąć oko, ale chodzi o prędkość podbijania. Gdyby podbijali szybciej, to być może by było inaczej, ale to już jest takie gdybanie, co by było gdyby. Nieważne. W każdym razie następuje w flocie pewna kłótnia między pierwszym kapitanem Korferonem, wydaje mi się, że już część z was go zna, oraz, moi drodzy, Sor Talgronem, akurat kapitanem trzydziestej czwartej kompanii, jeśli mi pamięć nie myli. Następnie przychodzi Erebus, największy kutas, jaki tylko jest. Pamiętacie akurat tego fiuta, chociażby z Galaktyki w Płomieniach, ale i nie tylko. W każdym razie rozdziela jako dobry kapelan głosicieli słowa, godzi swych braci i przekazuje wiadomość od tutaj Lorgara, aby w zasadzie spalić tę planetę, co wydaje się dziwne, bo jak wspomniałem, oni byli chętni do tego, aby się przyłączyć, więc powiedzmy proces powiedzmy przyłączania tej planety do Imperium byłby stosunkowo szybki. Jednakże trzeba było tę planetę spalić wedle słów Erebusa, który przedstawił to, co powiedział Lorgar, który dostał tę informację, a raczej ten rozkaz od Imperatora. Jak to możemy interpretować? To już inna bajka, niemniej faktycznie głosiciele słowa ruszyli do boju. I co do samej planety i jej systemu obronnego. Na dobrą sprawę skupili się tylko na jednym pałacu, który był w zasadzie wielkości, no, miasta. Dlaczego? Ponieważ wcześniej akurat flota ekspedycyjna zaczęła bombardować planetę, co spowodowało, w zasadzie eksterminację. dziewięćdziesiąt osiem procent planety, jeśli chodzi o życie, no to na niej po prostu wygasło, nie? Więc na dobrą sprawę w sumie nie wiem, kto tam potem będzie mieszkał. Niemniej te dwa procent zostało w centralnym punkcie, powiedzmy stolicy. Co ciekawe, sama stolica, właśnie jako ta świątynia, była zrobiona praktycznie z takiego materiału zrobionego ze szkła. A przynajmniej przypominający szkło, co mogło wydawać się kruche. Jednakże było bardzo twarde, zupełnie jak plastal, przynajmniej tak to opisywali Space Marine będący na dole. A konkretnie Sor Talgron i jego oddział, bo tak jakby wokół tego oddziału kręci się główna fabuła tego opowiadania. Niemniej ruszają do, do walki i jedna rzecz była ciekawa, właśnie ten pałac wielkości miasta był praktycznie nieruszony, w ogóle. Praktycznie cała planeta została zbombardowana i zniszczona, a ten jeden pałac nawet nietknięty, nic, mimo że w ten pałac było napieprzane cały czas. Okazuje się, że wokół tego pałacu mm, była zrobiona bariera, bariera z, no właśnie takich jakby piorunów, co jest bardzo interesujące, bo jak w zasadzie cały ten kompleks musiał być otoczony swego rodzaju takimi cewkami Tesli, coś przypominającego. To były takie, powiedzmy, spore wieże ze srebra, które przyjmowały energię gromu, a następnie prowadziły właśnie w stronę tej bariery. Ale i nie tylko, bo także prowadziły w stronę ostrzał, prowadziły ostrzał w stronę wroga, w tym przypadku Space Marine. I walki trwały właśnie. A z kim walczyli, skoro praktycznie dziewięćdziesiąt osiem procent ludności zginęło? Co, z cywilami? No nie, moi drodzy. Okazuje się, że mieszka-, mieszkańcy czterdzieści siedem szesnaście mają myślące maszyny. Przynajmniej tak to odczytał Sor Talgron, ponieważ te maszyny nie przypominały, powiedzmy, takich głupich automatów. Przypominały za to sztuczne, sztuczną inteligencję, a także połączenie człowieka i pająka. Bowiem od pasa w górę był to srebrny człowiek, gdzie zamiast rąk, w zasadzie no, od łokcia w dół, miał takie kolce, przez które szły pioruny, które mogły właściwie zone-shotować danego Space Marine. Ale nie tylko, bo i czołg, tutaj Predatory jak najbardziej. To była bardzo potężna broń. Natomiast od pasa w dół taka maszyna miała jakby kończyny, powiedzmy, przypominające pająka. I sama maszyna była wielkości dreadnoughta, więc była całkiem wysoka, nie jakaś ogromna, ale była. Dodatkowo miała swoją własną barierę złożoną właśnie z tych piorunów, co w zasadzie czyniło ją praktycznie nietykalną z dystansu. Żeby złamać tę barierę, to albo trzeba mieć bardzo potężną, bardzo potężną broń palną, typu właśnie tytan, mówię tutaj o tym przeciwniku, nie o barierze z świątyni, Albo właśnie podejść blisko, w sensie na kontakt w zwarciu, to wtedy ma to sens. I właśnie walki trwały, moi drodzy. Te, te, te maszyny myślące rozpieprzały w pył, naprawdę rozpieprzały w pył Space Marines głosicieli słowa, ponosili dosyć ciężkie straty, jednakże cały czas jakby szli do przodu i pewnie prędzej czy później by wybili wszystkie, no tylko że to tych maszyn było całkiem sporo. Tutaj sporo Space Marines zginęło i teraz jak się przedostać do potężnej tej świątyni? Okazuje się, że jeden z sierżantów Sor Talgrona wpadł na pomysł, że właśnie trzeba te iglice, które otaczają świątynię, powalić, bo one jako takie nie są chronione przez właśnie to pole błyskawic. No tylko że łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, ponieważ no, ochrona tych miejsc była potężna. Niemniej naszym bohaterom udaje się to zrobić, nie bez strat zresztą. Wielu akurat podkomendnych Sor e, Talgrona po prostu zginęło. On sam ledwo co przeżył, ponieważ jedna błyskawica go tak śmignęła tylko, powodując przepalenie w zasadzie obwodów w hełmie i w zasadzie musiał go wyrzucić, bo on się nie nadawał do niczego. Niemniej sam plan się powiódł i kiedy te iglice upadły w stronę zresztą świątyni, to zrobiła się mała wyrwa. Mała, bo zaraz była zasklepiona, co ciekawe. Jednakże tutaj wykorzystali okazję i wykorzystując plecaki odrzutowe, wpadli tam. Wpadli do tej świątyni. I to jest, moi drodzy, najlepsze. Tam w zasadzie była cisza i spokój. Cisza i spokój. W zasadzie praktycznie nie było słychać walk. Ta świątynia zbudowana ze szkła, bądź nie wiem, stali przypominającej szkło, w każdym razie do, no, z takiego materiału, na dobrą sprawę wszystko jakby no, tłumiło. I uwaga, uwaga, w środku znajdował się pewien posąg pewnego mężczyzny odzianego w piękną zbroję, wystawiający ręce coś jak w ekstazie i mając odchyloną głowę do tyłu. Oczywiście głosiciele słowa uznali, że to jest bluźnierstwo, że tylko Bóg Imperator jest warty czczenia, prawda? Jak się bardzo szybko okazało, no nie tylko oni tak uważają, ale zaraz do tego dojdziemy. Przeszukując tę naprawdę ogromną świątynię, doszli w końcu do jakby centrum, gdzie tam zebrała się reszta przy pozostałych przy życiu ludzi. W centralnym punkcie tego miejsca był starzec oraz taka, taki wielki sześcian, czarny sześcian. Sor Talgron kazał wstrzymać ogień, no bo nie tak, że od razu zmasakrować cywili, bez przesady. Niemniej ruszył tam i kazał się poddać, a następnie opuścić barierę. Kapłan, będąc takim dosyć hardym człowiekiem, stwierdził, że najpierw coś ci pokażę. I właśnie użył tego sześcianu i tam w środku była właśnie pięknie zdobiona księga. To trochę przypominało taką księgę zatopioną w bursztynie. I kiedy Sor Talgron, on powiedzmy, no palcem jakby czytnikiem patrzył na stronę, to okazało się, moi drodzy, i tu tam daradam, okazało się, że to było Lectitio Divinitatus.
A skąd to się wzięło tu? No dobre pytanie, no w sumie tego na to, na to pytanie nie padła odpowiedź. Co prawda Sor Talgron tam napomknął, że prawdopodobnie oni nasłuchiwali, co działo się w galaktyce i być może udało im się znaleźć to, ale szczerze powiedziawszy, jakoś to wątpię. No niemniej faktycznie tam była księga pięknie ilustrowana, pięknie zdobiona, nawet bardziej niż te księgi, które powstały w flocie niosących słowo, i doszedł do wniosku, że popełniono tutaj ludobójstwo przez pomyłkę. No, no pomyłka, no zdarza się, tak? No, no komu się nie zdarzyło zmasakrować całej planety przez pomyłkę, no. Niemniej obiecał kapłanowi, że jego ludzie będą bezpieczni, jeśli tylko zdejmie barierę. No i kapłan w to uwierzył. W tym momencie, kiedy skontaktował się przez Vox z flotą, chwilę później przybył Korferon wraz z Terminatorami na przywitanie, jako tutaj kapitan pierwszej, no pierwszej jakby brygady, i wpadł jeszcze do tego Lorgar. No tutaj to już wiecie, Sor Talgron był zachwycony, nie? I prowadził nawet dyskusję z Lorgarem. Sam prymarcha był zaskoczony, że hej, to jest ta księga Lectitio Divinitatus, ale na dobrą sprawę mam wrażenie, że to pisałem w innym życiu i że mam już to w dupie. I chodź, Sorze, przejdziemy się na górę i porozmawiamy. Zanim szedł Rebus, także niestety przybył, tępy fiut. No i co ciekawe, pomagał kapłanowi wejść na górę, bo to starzec, wiecie, nie? No i tak sobie szli, rozmawiali odnośnie wiary, odnośnie lojalności. Czy podążysz za mną, Sorze, nawet do piekła, jeśli trzeba będzie? No tak, tutaj Sor, no to, to, no, no tak, panie, tak, no, ale dlaczego pytasz? Ano dlatego, no i kiedy odkręcił się prymarcha w stronę Rebusa, no to ten poderżnął, wiecie, kapłanowi, a następnie ten, ten oddział Terminatorów, który się teleportował wraz z Korferonem, zmasakrował tych, którzy przeżyli w tej świątyni. Także ten. Trochę lipa, nie? A kiedy Sor Talgron zobaczył, co się stało i te wzburzenie w nim no wybuchło, no bo hej, dał słowo, że będą żyli, a oni zostali zmasakrowani. Na to pytanie, czy na to stwierdzenie odpowiedział Lorgar, że musi być poświęcenie, żeby dojrzeć prawdę. No i tam przyznał się, że pisze nowe dzieło, które przyćmi swą potęgą Lectitio Divinitatus, mianowicie, mianowicie księgę Lorgara. Jakże Strasznie kreatywna nazwa. Niemniej sam Sor Talgron przyłączył się, a przynajmniej no jakby nie był przeciwny prymarsze. Zresztą to byłby bardzo głupi ruch, bo w zasadzie by został zmasakrowany, ale niemniej o, przyłączył się do tego i tak się te opowiadanie kończy. Dosyć smutno, szczerze powiedziawszy, ten, ten koniec. Szczególnie tych ludzi, tego kapłana, którzy cieszyli się, że no na dobrą sprawę przyłączą się do potężnego imperium, a zostali w zasadzie skazani, czy też poświęceni w ofierze bogom chaosu. Chociaż jeszcze tego przynajmniej część czytelników mogła nie wiedzieć. Niemniej bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam serdecznie na inne materiały związane z herezją Horusa i lorowymi pogadankami. Natomiast jeśli chodzi o słowo na koniec, niech będzie burza. Bowiem burza, jak się okazuje, była w stanie przetrzymać nawet potężne ataki tytanów, warlordów i ich ostrzału. Także wydaje mi się, że gdyby Imperium poszło właśnie w technologię Tesli i w technologię baniek właśnie e, piorunów, mogliby mieć całkiem niezłą arsenał. Trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia.